Dobry wieczór, witam Was. Sobotnia audycja pod, że tak powiem, tytuł będzie szeroko, że tak powiem, pojętny, bo zastanawiałem się długo nad tematem, z racji tego, że już jakiś czas nie kręciłem filmów. Jesteśmy na górze, pogadamy sobie troszeczkę, jesteśmy na strychu, pogadamy sobie troszeczkę na temat opału. Tu widzimy mała sterta brykietu. Nie wiem, czy zauważyliście, to jest brykiet innego sortu. To jest brykiet typowo taki sosnowy, bardzo ładnie pachnie podczas rozpalania, podczas w ogóle przetrzymywania go gdziekolwiek w piwnicy, także polecam. On ma taki specyficzny inny woreczek. Te są takie typowo ze składów budowlanych, te są z prywatnych sklepików, także moi drodzy, czasami taniej kupicie nie w składzie budowlanym, a w takich, że tak powiem, sklepikach, że tak powiem, osiedlowych mają. W zeszłym roku kosztowało mnie to chyba 15,80 za paczkę, paczka, czyli 10 kg. 10 kg to jest 3 razy 12 kostek. 12 kostek, czyli 85 deko waży kostka. Tak przy takim dobrym paleniu to jest paczka na dzień, ale ja udaje mi się 5-6 kostek od 16 z hakiem do tej 21 do 22 i potem już nie palę z racji tego, że idziemy spać i nie ma co, że tak powiem, no na noc nie jest dobrze. Po pierwsze brak nadzoru, po drugie emisja spalin, bo wiadomo, wszystko co spala to pobiera tlen, jak coś pobiera więcej tlenu, to robi się taki zaduch i na przykład możemy mieć koszmary, możemy się źle czuć, będzie nam duszno, będziemy się budzić, a poza tym optymalna temperatura to jest 18-19 stopni do spania pod kołdrą, spania pod kocami. 25 czy niższe temperatury nie są wskazane, to jest już dowiedzione badaniami naukowymi, że lepiej sobie przewietrzyć pomieszczenie, na noc zamknąć, niż po prostu mieć całą noc otwarte okno, palić w piecu, bo raz, że nie napalimy, dwa, że będziemy cały czas mieć, że tak powiem, no będziemy mieli nieświeże powietrze, będziemy się źle czuć, moi drodzy. To takie małe wskazówki techniczne. Jeszcze sekundeczkę. Jedna rzecz tutaj zrobię z racji tego, że ok, wszystko gra, wszystko buczy. Chciałem coś sprawdzić, bo mi się wydawało, że mam jakiegoś lokatora, moi drodzy.
Na strychu, no co okres zimowy, okres grzewczy, słuchajcie, także to co trzeba zaopatrzyć, to ja tutaj kupiłem oczywiście taniej, bo ja to kupiłem w cenie około 13 z hakiem w składzie budowlanym, taka sieć jest sklepów, nie będę tutaj teraz mówić, bo to nie o to chodzi, nie chcę tutaj reklamować ani lokować produktów, ale to jest jakaś rzecz, nie jest jakaś tutaj temat tabu, po prostu normalny brykiet drzewny, najlepiej polski, wiadomo, no jest to sprasowane wióry z obróbek stolarskich, oczywiście z odpowiednim ciśnieniem, no i paczkowane po prostu i jest bardzo fajna sprawa, polecam to do ekokominków, kominków. Oczywiście, żeby było ekonomicznie, ja biorę z takiej paczki na przykład 6 sztuk, mieszam to z węglem, oczywiście węgiel 10%, bo ja mam kominek delikatny, zresztą widzieliście, kupę filmów jest naczaskane, także możecie sobie ściągnąć wstecz i zobaczyć sobie, jak to u mnie wygląda. To jest piecyk z płaszczem wodnym, ale gdzieś tam z Pakistanu robiony na, tak powiem, blachach cienkich, także nie mogę węglem palić, tylko mogę dodać do paleniska 10%. 10% wymieszane z tym na przykład i do tego jeszcze zdobyczne drewno, że tak powiem, połamane z wiatrołamów, gdzieś wiadomo, no jest październik, kto się nie zaopatrzył, to radzę wykorzystać okno pogodowe i wyruszyć z małą piłą ręczną czy inokulatorem i sobie coś znaleźć w sensie rozpałka. Wiadomo, śmietniki, boksy są fajne drewienka, nieraz fajne są meble. Oczywiście nie mówię tu o antykach, żeby tutaj nie ugodzić kogoś, kto handluje meblami, bo też znam takich ludzi, że naprawdę bardzo fajne stołki ktoś wyrzucił na lokalny śmietnik, no i po prostu facet połamał wszystko, że tak powiem, butem, zapakował do torby, na podpałkę będzie, a stołki były typu Lisek PRL, to sobie wpiszcie w internet, to zobaczycie sobie, kto się tym interesuje, ile taki jeden stołek czy taboret może tej serii kosztować, nawet 600 do 900 zł, także no ale co zrobić, no lepszej jakości drewno, palić czymś trzeba, także odradzam palenia płyty meblowe, panele podłogowe, płyty wiórowe, płyty OSB, to jest wszystko chemia, tam jest drewna 30-40%, może 50%. Reszta to są substancje wiążące, żywica, lepiszcze, kleje i po prostu to się palić będzie, moi drodzy. Ale robimy sobie syf w kominie, nie jesteśmy ekologiczni i może to grozić dość poważnym mandatem, grzywna.
Moi drodzy, nie wiem, czy mnie tu dobrze widać, bo troszeczkę światło jest amatorskie, bo tutaj na tym strychu mój właściciel, że tak powiem, tutaj nie było, musiałem wszystko sobie zrobić po swojemu, więc jest amatorsko, ale jest dobrze. Dlaczego na strychu? Bo to jest jedyne suche miejsce, wbrew pozorom. Nie piwnica, nie jakieś zewnątrz, bo jednak wilgoć robi swoje. I taki materiał też wszystko jest higroskopijne. Także to nie jest tak, że kupimy okazyjnie i za 10 lat możemy tym palić, bo może się okaże, że będzie się nam paliło kiepsko. Także to raczej rok, dwa. No i trzeba zużyć. Także opał gdzieś tam wiadomo, wycinam sobie, mam piłę spalinową, mam piłę elektryczną i wyruszam sobie w teren. I co jakiś czas sobie gdzieś tam coś przywożę. Oczywiście już trzeba o tym myśleć, bo za tydzień, dwa już są przymrozki. Już tej nocy jest, że tak powiem, no 5-6 stopni, także to czuć. No jak ktoś ma nieocieplony budynek, tak jak ja, domek kilkurodzinny, no to po prostu jest dyskomfort. Co jeszcze mogę powiedzieć? Ceny drewna, ceny opału, węgla. Myślę, że drastycznie w górę nie pójdą. Będą podobne ceny jak w zeszłym roku. Czy tarcza będzie? Powiem tak, na prąd, energię nie być ma, nie będzie tarczy. Dodatki do węgla myślę, że gdzieś tam zawsze są, gdzieś tam ta opieka społeczna, wiadomo, tylko to jest chodzenia, troszeczkę trzeba to załatwić wcześniej, sukcesywnie, bo teraz piszecie wniosek, jeżeli takowe będą, to dopiero za 3 miesiące dostaniecie decyzję, więc 3 miesiące to będzie już grudzień, styczeń. No, jest to jeszcze połowa zimy, ale to trzeba o tym myśleć wcześniej. Moi drodzy, coś chciałem jeszcze powiedzieć, bo generalnie to filmik miał być troszeczkę wielotematowy. Widzimy, co się dzieje z pogodą. Huragan Milton na Florydzie, już jest chyba 20 osób śmiertelnych, jak nie więcej. No, bardzo nieciekawe się dzieje na ziemi. Bardzo niefajnie. Huragan Kirk do Polski gdzieś tutaj już dotarł. Już są alerty małe, znaczy alerty, no na razie to są informacje gdzieś tam internetowe, które gdzieś się dokopałem, że jutro będą potężne wichury nad Polską. No ogólnie ten rok będzie niefajny. Jak wszyscy prorocy, wróżbici, wróżki mówią, że 2024 będzie rokiem takim pokojowym, będzie dążenie do spraw takich, że tak powiem, żeby się wszyscy pojednali, że będzie łagodna zima. No takie troszeczkę średnie superlatywy, to ten rok, moi drodzy, nie będzie taki. Już są przepowiedzi niektórych ludzi odnośnie powodzi, bo widzimy, co się stało. Ostatnia audycja moja to była bodajże, no właśnie tej sytuacji. Trwa wielkie sprzątanie tego wszystkiego, co się wydarzyło na Dolnym Śląsku, nie tylko. Już zapowiadają, że będzie powódź na przyszły rok.
Będzie powódź. No to ktoś powiedział, no to skoro wiesz tam Kowalski, Nowaku, czy jakiś tam inny Iksiński, no to może trzeba by się z tą wiedzą podzielić, może trzeba by coś z tym zrobić, żeby nie było szkód. No moi drodzy, oni twierdzą, że nie da się podzielić, bo tak żyjemy w symulacji i tak będzie chciał system, do tego będzie dążył, że oni nawet znają już, jakie będą wylewy w centymetrach, numery, no powiem szczerze, włos się na głowie. Czasami to przeglądam tak, ale nie przeglądam, że jestem od tego uzależniony, ale po prostu miejcie oczy otwarte, bądźcie ostrożni o takie tematy. Jak ktoś mówi, gdyby człowiek wiedział, że się przewróci, to by sobie usiadł. Tu jest też bym był ostrożny w tych sprawach, ale ogólnie no źle się dzieje. Sytuacja pogoda będzie bardzo niedobra. Także bądźmy przygotowani na pewne sprawy. Pamiętajmy, nawet w razie jakichś nieszczęść czy coś, najważniejsza jest rodzina, twoje zdrowie, moje zdrowie. Bądźmy gospodarzami, apel do mężów, bądźmy mężami rodziny, apel do kobiet pracujących, tak powiem, i kobiet takich naprawdę dobytek nie jest wszystkim. Najważniejsze jest być w całości, ewakuować się dobrze i żeby rodzina się jednoczyła. To jest najważniejsze. Jedność i jednomyślność. I jak ktoś powiedział kiedyś, kopanie do wspólnej bramki. Czyli po prostu można się kłócić, można gdzieś tam mieć różne kryzysy, ale w obliczu problemów, spraw codziennych, trosk spraw codziennych, spraw niecodziennych bym powiedział, w jakiejś takiej sytuacji życiowej naprawdę bądźmy razem, bądźmy zgodni, nie kłóćmy się i działajmy razem. Tutaj te rzeczy, co tu są, dobra, mam tam jakiś rower, gitary z tyłu trzy, te brykiet, stare radia, ma to jakąś wartość, budynek ma wartość, ale pieniądze są rzeczą nabytą i nieruchomości też. Każdy by z nas wybrał zdrowie, życie i na pewno ten status materialny. Także, moi drodzy, nawet gdyby coś się wydarzyło, oczywiście odpukać, tfu, jak to się mówi, może być różnie, ale pamiętajmy, że najważniejsze nasze zdrowie, dzieci, rodzina, mąż, żona, matka, ojciec. To jest najważniejsze. Wszystko można razem zrobić. Wszystko można zbudować, pieniądze można zarobić. Pamiętajmy, nie będzie jedności, jednostki będą miały ciężko. Ten rok będzie ciężki ogólnie. Ja tu nie chcę jakiejś tutaj siać jakiejś wizji, bo ja nie jestem jasnowidzem, nie jestem jakąś osobą, że tak powiem, że po prostu jakieś uprawiam tutaj czarnowictwo czy tym podobne sprawy, ale wiem, że No będzie nieciekawie, także przygotujmy się na różne typu sceny. Na przykład przedwczoraj mieliśmy taki mały trening. Nie było prądu 2 godzinki. Musimy się przygotować, odpowiednio włączyć oświetlenie. Wiadomo, mam te żaróweczki akumulatorowe, świeczki też były pod ręką, zapalniczka. Oczywiście ciąg komunikacyjny jest bardzo ważny. No i tak sobie posiedzieliśmy. Wymiana myśli. Wreszcie telefon każdy, o, co miał, to miał. Ale telewizor zgasnął, radio się wyłączyło i była cisza. Taka fajna cisza. Fajnie wyszłem na balkon, naprawdę taka fajna. Nie miałem okazji, bo też można było zobaczyć parę dni temu. Nie wiem, jaka jest aktywność słoneczna, można było zorzę polarną zobaczyć w Polsce. Także niestety nie miałem tej przyjemności, ale było naprawdę fajnie, że można było, bo był kwadrat dwukilometrowy odciętego prądu, więc można było naprawdę fajnie zobaczyć sobie gwiazdy. Zobaczyć sobie księżyc, troszeczkę chwila zadumy, refleksji, no i wymiana myśli z rodziną. Oczywiście oby takich sytuacji było jak najmniej, bo wiadomo, każdy jest uzależniony od energii elektrycznej, lodówka, sprzęty, internet i tak dalej, wszystko musi chodzić, ale takie parę godzinek to jest dosyć fajny trening. Dla prepersów nie tylko. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Powiem tak, tutaj gdzieś ostatnio w ciągu roku były chyba 3 albo 4 przerwy w energii elektrycznej, w dostawie. Ktoś powiedział, że to jest niedopuszczalne. 5-10 lat nie było czegoś takiego. Zaczyna się to dziać. Czy pogody, czy skutki jakichś nawałnic, wiatrów. Dużo jest prac po prostu konserwacyjnych. Piszemy sobie internet, dlaczego nie ma prądu, piszemy sobie lokalizację i nam od razu wyskoczy, co się dzieje, czy są jakieś prace lokalnie prowadzone. Także to też warto takie coś znać. To nie jest tak, że musimy gdzieś pytać się, czy jest prąd, kiedy będzie, bo w większości, jeżeli skrzynka na prąd, widzimy, że jest sprawna, korek nieprzepalony, bezpiecznik czy S. Patrzymy, czy na klatce schodowej światło, jeżeli nie ma światła, no to wiemy, że jest grubszego i patrzymy, jeżeli sąsiedzi i ulice naprzeciwko w promieniu 100-200 metrów nie mają prądu, no to wiadomo, że jest jakaś awaria przewidziana. No raczej tak, jak jest awaria, to coś musiało się stać i muszą służby odpowiednio podjąć pewne kroki. Moi drodzy, to taki drugi temat odnośnie tego i jeszcze co chciałem powiedzieć. Jeszcze jedna kwestia, kwestia przeziębień i mamy już październik, moi drodzy, także warto jakieś suplementy stosować. Weźmy się, zaopatrzmy w takie proste rzeczy. Miód, cytryna, herbata. Unikajmy tabletek niepotrzebnych. Jak już chorujemy, to chorujemy. Ja też doszłem do zdrowia, też miałem teraz, jak to lekarz diagnozował, wirusowe grypa typu jelitówka. Bardzo nieprzyjemna sprawa, nikomu tego nie życzę. Pierwsze 2 dni to miałem praktycznie siedzenie na dwójce, na jedynce z miską w ręce w toalecie, więc no niefajna sprawa, no ale co zrobić, no takie coś panuje, trzeba to uważać, to jest zakaźne, takie coś mamy, to niepotrzebnie się nie szwendajmy, nie roznośmy wirusów.
Dajmy innym pracować, dajmy innym, by żyć zdrowo. Jak się przed tym przetrwać albo uchronić? Ja ostatnio kupiłem fajny czosnek w tabletkach, łykam go jako suplement. Dodatkowo sobie dorzuciłem jeszcze lecytynkę na poprawę takiej ogólnej nastroju, myślenia. Gdzieś tutaj usprawnia umysł. Lecytyna to jest troszkę zapomniany suplement w formie takiego oleju, w takich dużych kapsułkach. Warto dorzucić witaminę D, ale tutaj uczulam, nie chcę tutaj znowu robić jakichś tutaj medycznych wywodów, ale zbadajmy sobie. Normalna morfologia krwi z oznaczeniem poziomu witaminy D, bo może tak, że mamy jej bardzo dużo, źle czujemy się nie z jej nadmiaru i po prostu dalsze przyjmowanie to jest dosyć toksyczne. Także to nie jest takie, że witaminki sobie weźmiemy, bo niektóre witaminy są fajne, a niektóre można przedawkować, to nie są teraz żarty. Także z witaminą D uważajcie, bo to nie jest tak, że na pałę będę kapsułki łykał 2 razy dziennie, żeby się poczuć lepiej, bo nasz organizm może mieć dużo tego, a może nam brakować zupełnie innych makroelementów. Także do tego dorzućmy sobie fajny magnez, fajną witaminkę C. Ja sobie wziąłem 500 nie musującą. Nie bierzcie musujących rzeczy, to strasznie niszczy flaki, żołądek, trzustkę. Tradycyjne kapsułki, a jak naprawdę nie, no to weźcie sobie 3 plasterki cytryny do 3 herbatek i też te 200, 150-200 mg będziecie mieć. Ale jak chcecie jeszcze więcej, no to ja mam 500 właśnie w kapsułkach rozpuszczalnych. Zapłaciłem chyba 18 czy 19 zł za opakowanie i to się bierze jedną dziennie po delikatnym posiłku w okolicach przedpołudniowych, nie samego rana na czczo, 500 mg i to jest bardzo dobra dawka i nie powinno nas nic złapać. Ale wiadomo, jak coś ma być, to będzie. Także no leki trzeba stosować, jak będzie gorączka, to trzeba coś na zbicie, przepraszam, zbicie gorączki też <clears throat> zażyć, także tego się nie bójmy, miejmy zawsze apteczkę przygotowaną. Pamiętajmy, jest jesień. Jesień i wiosna to są okresy wzmożonych zachorowań, wzmożonej śmiertelności. Też obserwuję po cmentarzach, koło mnie jest jeden, do mamy jest drugi i widzę po prostu klepsydry, czytam nekrologii i naprawdę ludzie w młodym wieku padają jak muchy. No, powikłania jakieś po covidzie, nie chcę tutaj wywodów w tym temacie robić, chcę być ostrożny. Przypadek, nie przypadek, ale dużo osób, 40, 50, 36 lat po prostu umiera dosyć masowo. Także no tutaj was nie straszę, że zaraz będziecie umierać. Ale co jeszcze? Zęby, sprawy stomatologiczne zawsze na jesień, na wiosnę się pojawiają. Także mamy nieuregulowane sprawy, warto zastanowić się, czy nie pójść do lekarza. Pamiętajmy o wizytach kontrolnych, nie bójmy się chodzić do lekarzy, bo to nie jest tak, że to są teorie spiskowe, że lekarz ma nas leczyć, ale nigdy ma nas nie wyleczyć. Zgodnie z przysięgą Hipokratesa ma Służba zdrowia, przepraszam, służba zdrowia, bardzo lubię tego określenia, bo służba zdrowia to służba to ma król. Opieka medyczna w Polsce i nie tylko, w innych krajach ma służyć dla ludzi. Więc to nie jest tak, że chodzę do lekarza i nic mi nie ten, bo są pewne dolegliwości, których medycyna jeszcze nie zna. Nie zna, bo się jeszcze uczą i czasami diagnoza taka czy taka to nie oznacza jeszcze, że tak ma być na 100%. Warto jeszcze skonsultować się z innymi źródłami, wymienić z kimś informacje, ktoś w podobnych schorzeniach, czy po prostu udać się do innego lekarza. Także okres zachorowania mamy za sobą i ostatni temat na dzisiaj, słuchajcie, bo jest późno, nie będę wam tutaj gitarki zawracał, bo już jest chyba po 12. Co miałem powiedzieć? Co miałem powiedzieć z takich rzeczy? Ogólnie chciałem wam podziękować za te wspólne prawie 5 lat, 5 lat, 4 lata tworzenia filmów. No gdzieś jesteśmy bogatsi trochę o tą wiedzę. Ja również przy okazji się uczę. Zawsze przygotowałem się, że tak powiem, żadnych tekstów nie miałem. Wszystko z głowy nawijałem, także jest to amatorsko robione, ale dokładam starać, żeby było fajnie. Teraz mam tutaj pilocik, stojaczek do selfie, telefonik ładnie stoi, nie muszę gdzieś tam latać, sprawdzać, czy mnie dobrze widać. Jeśli chodzi, byłem w serwisie, mikrofony są przeczyszczone, także ja myślę, że słychać mnie dosyć dobrze. Jestem w odległości pół metra od sprzętu, także jeszcze sobie planuję kupić za niedługo taki mały kotek, czy mikrofonik dopinany, również będzie chyba przez USB. Także myślę, że to będzie kompatybilne, bo w tej chwili się łączy ten pilocik również ze stojaczkiem. Także z tej strony tyle. Fajnie, że jesteście. Dziękuję Wam. Jest Was ponad 1000. Piszcie w komentarzach śmiało, co jeszcze chcielibyście o czym usłyszeć, czy coś mam jeszcze od siebie dodać, czy po prostu pytajcie. Dużo pytań zadawajcie, słuchajcie, i tak się rozglądam, bo nie jestem tutaj sam. <laughs> Wiadomo, strych, godziny nocne, więc tutaj jakiś gryzoń może za chwilę mnie ugryźć w dupsko. Więc moi drodzy, jak mówią, że tak powiem, komu w drodze, temu Aviomarin. W związku z powyższym ja też będę się już pomału, słuchajcie, stąd zawijał. Miałem mały stołeczek rybacki, ale mi się złożył ze starości, także mi się rozwali, mówiąc kolokwialnie. Także tyle. Opał, rzecz fajna, już o tym myślcie, <laughs> już jest 15 październik, już praktycznie na dniach możecie mieć za niedługo opady śniegu.
Także kto nie kupił, niech już się o tym myśli, już to jest ostatni dzwonek. Potem będą ceny, ja już właśnie kupiłem tutaj to. Już mam jeszcze w piwnicy drugą dostawę załatwioną. Też ponad 100 kg brykietu, bo już ceny będą szły w górę. Wiadomo, jak jest sezon. Rowery zimą tanieją, latem drożeją. Z opałem jest na odwrót. Zimą drożeją, latem tanieją. Czy jest sens kupić to na palety? Jak macie gdzie fajne miejsce, suche, myślę, że jak najbardziej możecie trzymać. To nie są jakieś rzeczy się psujące. Dobra jakość, dobre paczki, żeby to nie było rozkruszone, po prostu sobie obejrzcie. I mam praktycznie ten bardzo jasny, jest ciemny i nie polecam kupować tego brykietu takiego okrągłego, z taką dziurką w środku. Jakoś nie do końca mi się tym pali. Raczej te kostki są fajne, układamy sobie taki fajny domek. W środku jest szpara, 2 cm, podpałka. Zresztą zobaczcie film, listopad chyba, czy grudzień zeszłoroczny, jak palę w kominku brykietem, tam jest opisane i w internecie macie tego multum. Także moi drodzy, tyle. Będzie kolejny filmik z terenu. Góra Świętej Doroty, Będzin, wycieczka. Już niebawem będę nagrywać. Będzie też następny filmik troszeczkę o sytuacji ekonomicznej. Troszkę sobie pogadamy, także ja już się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Miłej soboty i do zobaczenia. Cześć.